Hejka wszystkim, ja jestem Pozyczka7, a to jest kolejny odcinek z BlockStarPlanet. W dzisiejszym odcinku, jeżeli zginę, pokazuję Wam moje alpaki, także nie przedłużam, no i zapraszam Was do oglądania. Okej, także idziemy sobie na pierwszy parkour, jeżeli pewnie będą teraz pytania, pożyczka, jakie alpaki i tak dalej. Chodzi mi, moi drodzy, o alpaki pluszowe, także na spokojnie, nie chodzi mi o prawdziwą, chociaż planuję mieć kiedyś prawdziwą alpakę, bo jak sami dobrze wiecie, naprawdę uwielbiam alpaki, są to moje jedne z najbardziej ulubionych zwierząt, <laughs> więc dobra, z przyjemnością bym Wam je pokazała, ale to zadecyduje ten oto odcinek. Dobra, skaczemy sobie dalej, teraz tu, serio. Dobra, więc tak się prezentuje moja pierwsza alpaka. Jak widzicie sami, jest ona tęczowa, jest naprawdę dość spora, około 20 cm ma, jest ona w Sinsayu. Dobra, następny parkour, mam nadzieję, że nie zginę, bo w sumie chcę zrobić dosyć dłuższy ten odcinek, żeby nie trwał on 3 minuty czy nie wiadomo ile, ale to już się okaże, skaczemy sobie tutaj teraz i mam nadzieję, że przejdę ten parkour, bo w sumie zobaczycie sami, ile mam tych alpak do końca odcineczka i my sobie dalej tutaj teraz skaczemy. Omg, pożyczka! No siema, siemaneczko, pozdrawiam ogólnie. Okej, także idziemy sobie dalej z tym parkurem. A jeżeli, moi drodzy, wytrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu alpaka, a ja wam przypnę serducho. No i dobra, lecimy sobie z tym dalej. Fajny parkour w ogóle. Nie przechodziłam ani razu, chyba. Nie kojarzę nawet tego parkura. Także no ogólnie pozdrawiam tutaj wszystkie osoby, które mnie dzisiaj chodzą ze mną po prostu na ten parkury. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i lecimy sobie dalej z tym. Mam nadzieję, że mi się uda przejść ten parkour. Tutaj mogę już zginąć, ale zobaczymy, bo już są trochę trudniejsze, spaść mogę i od razu zginę. Więc zobaczymy sobie. O, mamy teraz tutaj takie miętowe klocuszki, jest kryształ, chociaż z niego i tak nie skorzystam, <laughs> ale dobra, nieważne. Lecimy sobie dalej z tym parkurem. O, fajne w ogóle są te kolorki dobrane. Ten niebieski jest też naprawdę bardzo ładny, taki błękitny. Następnie mamy taki żółty kolorek. Parkour jest chyba krótki, więc myślę, że nie będzie problemu, żeby go przejść. Teraz skaczemy sobie tutaj, więc no zobaczymy, zobaczymy. Wierzę w to, że przejdziemy ten parkour. No i moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby zerkać do opisu, bo są nowe rzeczy dodane. Także sobie tam zerkajcie, bo są nowe rzeczy właśnie w donatach oraz link do Discorda powinien działać, więc sobie możecie tam zerknąć, bo myślę, że warto. A my sobie skaczemy teraz tutaj, lecimy na kolejny niebieski. No nie, serio. Jak ja mogłam na tym zginąć? Przecież to było takie łatwe, pożyczka. Okej, także tak się prezentuje moja druga alpaczka. I moi drodzy, byłoby to już na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. No i cześć!
Boże, co ja nagrywam? Jakieś alpaki XD.